Ale wątpię, że przy... Nie wiem, te kały są kurwa dziwne, niby raz na strzała, a potem na trzy zabijasz, chuj wie.
Ej, kurwa, nie mam broni w dłoni.
Raz strzelasz w głowę, a raz strzelasz w ciało.
Jak ja mam teraz grać? Broni mi w ogóle nie pokazuje w dłoni żadnej.
No to kurwa wolą.
O, ura i do przodu.
Strzelam w palca, dosłownie strzelam palcami.
Pacyfistą jesteś. I...
To dobrze, nie, że nie słucha na kolegów.
<laughs> Kurwa. Ale kurde, ja mam mechanika celownik, no to jak ja mam przycelować w kogoś?
Ja ci usunąłem broń, bo jestem cheaterem.
<laughs>
Włącz sobie celownik w monitorze i strzelaj tak.
No!
Leczy się, leczy się.
Ta broń w palce nie bije damage'a jak co.
Gdzieś koło mnie tutaj.
Wiem.
Na dole. Pierwsze piętro tutaj.
Już testowałem.
Masz przeciwnika blisko.
Ja byłem u góry, no
Ty się śmiejesz, ja tak mogę zrobić.
Z, wyszedł za ścianki. Kurwa, ten, ten mój brak broni nie strzela.
Jestem, mam kurwa ich radio, skupuję.
To podłóż cekę od razu.
Hami tam do ciebie podjechało.
Ej, ja nie mogę w ogóle strzelać.
Ugo, uga buga nie ma w miejscu.
Ale on miał admin przecież.
Ale mu nie zabrali?